W dniu dzisiejszym uczniowie pytają Jezusa, dlaczego używa pewnych obrazów dla wyjaśnienia Królestwa Niebieskiego, dlaczego mówi w przypowieściach. Jezus, dając odpowiedź, mówi, że uczniom została objawiona w jakiś sposób tajemnica Królestwa Niebieskiego, natomiast pozostałym słuchaczom jeszcze nie tak dosłownie, więc potrzebują przypowieści. Ale zauważmy, my, którzy już dobrze znamy życie Jezusa, którzy zgłębiamy Ewangelię, staramy się nią żyć na co dzień. Myślę, że możemy się w dużej mierze jakoś zaliczyć do tych, którzy, którym to, ta tajemnica Królestwa Niebieskiego została odkryta. I spójrzmy, gdzie możemy te tajemnice Królestwa Niebieskiego odkrywać, gdzie możemy odkrywać bliskość Pana Boga i myślę, że warto odkryć te prozaiczne, codzienne spotkania z nim. Osobista, codzienna, poranna i wieczorna modlitwa to jest moment, kiedy możemy odkrywać działanie Pana Boga w naszym życiu, poddawać mu całą naszą codzienność, prosić, dziękować, uwielbiać. Odkrywać go w sakramentach świętych. Msza święta sama w sobie jest bardzo wielkim cudem, kiedy Bóg staje się obecny wśród nas pod postacią chleba, pod postacią wina. Każdy moment sakramentu pokuty i pojednania, kiedy zostaje nam odpuszczony grzech, to jest moment, kiedy doświadczamy niejako namacalnie przyjścia Królestwa Niebieskiego do nas. Myślę, że do takiej postawy możemy się dzisiaj w jakiś sposób czuć zaproszenie, aby odkrywać działanie łaski Pana Boga właśnie. Tak dosłownie, tak, tak namacalnie w naszym życiu, w naszej codzienności.